Okej. Chyba się troszeczkę przeliczyłem z potencjałem zbliżającej się serii, jaką miało być G T A San Andreas z Chaos Modem. I skończyło się na nagraniu tak naprawdę jednego pierwszego odcinka, który chyba skończy jako po prostu randomowe granie, jedno podejście i tyle w temacie. Dziękuję, dobranoc. Robiłem podczas tego jednego odcinka, który trwa dwadzieścia parę minut albo nawet trzydzieści minut, przez pół godziny zrobiłem jedną misję startową z ucieczką od balasów rowerami. Pół godziny to robiłem, ponieważ cały czas mnie gdzieś wyrzucało, teleportowało, przeszkadzało, raz za razem przegrywałem tą misję z powodu pojawiających się kodów i stwierdziłem, że okej, spoko, można się tak pobawić, można się tak powygłupiać, ale robić z tego serię to raczej nie będzie zbyt rzecz wygodna, ani dla was do oglądania, ponieważ na cały odcinek może wyjść jedna misja, albo nawet w ogóle się nie uda. I może być to problematyczne do, nagry- do nagrywania przeze mnie, biorąc pod uwagę, ile z tym jest problemów, jak to się wszystko robi, gdzie będę musiał cały czas biegać w jedną, w drugą, bo mnie gdzieś teleportuje, bo to do jakiejś bazy wojskowej, bo to mi wanted, bo to mi poszukiwanie podskoczy na piątą gwiazdkę i mnie kurna zaraz zaciukają. Nie będzie to ani trochę wygodne, więc stwierdziłem, że chyba jednak sobie to odpuszczę. Dlatego też robię dzisiaj jednodniową ankietę. Jutro o piętnastej trzydzieści, kiedy będę się będę dochodził do kolejnego nagrywania, to ankieta zniknie. I do tej ankiety wziąłem pod uwagę te pozycje, które w ostatniej ankiecie zdobyły jakieś punkty, które miały jakieś zainteresowanie i na podstawie tego możecie wybrać, jaka seria będzie zamiast Chaos Mode'a. Jutro się również pojawi kolejna ankieta, już taka bardziej rozbu-, taka już z tymi wszystkimi grami, które ogólnie są planowane, gdzie będziecie mogli sobie powybierać, co was interesuje, co byście chcieli jako następną serię. Także Chaos Mode odpada, czy będzie San Andreas? Jest taka szansa. Możliwe, że będziemy ogrywać sobie normalne San Andreas, a jak nie, to po prostu zostaniemy, pójdziemy do jakiejś innej serii. Także ode mnie to na tyle. Oczywiście w opisie macie linki do owej ankiety. Jutro pojawią się kolejne. A my co? Widzimy się już wkrótce. Tak więc trzymajcie się. Na razie. Papa. Cześć.